Panie Krzysztofie, prezydent Świdnicy w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt cztery. Jak wyglądała wówczas Świdnica?
To znaczy, to już tak dawno, że prawie nieprawda, ale Świdnica, no to trzeba powiedzieć, że po euforii, jaka nastąpiła po zmianach tej transformacji ustrojowej, byliśmy zachwyceni, pełni energii, pełni pomysłów, ale niestety życie okazało się dosyć brutalne. Brak środków finansowych przede wszystkim i nagrom-, nagromadzenie różnych zaszłości spowodowały, że trzeba było bardzo, bardzo przebierać w tym, co można było zrobić, a co trzeba zostawić na później. Także mimo że nasze zamiary, pomysły były bardzo konkretne i, i praktycznie moim zdaniem korzystne dla miasta, musieliśmy z niektórych rezygnować.
Z czego na przykład?
No, na przykład z rekonstrukcji parków. Koncepcja była, żeby co roku jeden park remontować, doprowadzić go do porządku i utrzymywać. No niestety, zaczęliśmy tylko w parku centralnym, później już zabrakło pieniędzy, musieliśmy odstąpić od tego pomysłu. No i praktycznie do dzisiaj te parki tak kuleją.
Mhm.
Natomiast trzeba też jeszcze powiedzieć o tym, że yy, zmiany ustrojowe spowodowały, że otrzymaliśmy bardzo dużo majątku, mienia i państwowego, i posowieckiego.
Mhm.
To była olbrzymia, olbrzymia ilość budynków, yy, zakładów, które trzeba było zinwentaryzować, zagospodarować. Rosjanie się wyprowadzili stąd w dziewięćdziesiątym drugim roku i zostaliśmy z budynkami, które należało w jakiś sposób zabezpieczyć, zinwentaryzować, skomunalizować, a następnie udostępnić to jakoś ludziom.
Mhm.
Nie udało się to Legnicy, nam się udało, że praktycznie wszystkie budynki zostały zagospodarowane.
Mhm.
Pomysł był taki, że praktycznie oddawaliśmy budynki mieszkalne za darmo, ale spółdzielniom mieszkaniowym.
Mhm.
Jeżeli grupa ludzi utworzyła spółdzielnię, dostawała budynek, oni sobie remontowali. Nas to nie kosztowało. Nie kosztowało nas raz utrzymanie tego, zabezpieczenie, no i sama inwestycja.
Mhm.
A ludzie mieli mieszkania, mieli yy, yy, odchodzili od nas z list oczekujących.
Mhm. Jak pan ocenia ten pomysł po latach?
Yy, bardzo trafnie, chociaż byłem wtedy krytykowany za to, ale uważam, że myśmy sobie jako jedyne miasto w tak szybkim czasie poradzili z tym mieniem posowieckim. A było to, trzeba przyznać, bardzo dużo.
Mhm. A proszę powiedzieć, czy pamięta pan ten pierwszy dzień swojej prezydentury?
O, to, <laughs> to był szok. Mimo że startowałem w konkursie, w wyborach, to jakoś człowiek, do człowieka to nie dotarło. Dopiero po tym wszystkim, po wyborze, kiedy usiadłem w domu i zastanowiłem się, co teraz dalej, była taka pustka. Człowiek nie wiedział, co ma zrobić najpierw, co odłożyć i, i trochę taki był człowiek załamany, ale no, tutaj trochę pomoc kolegów i, i pomoc rodziny, jakoś tak wspólnymi siłami jakoś ruszyliśmy z miejsca.
Mhm. Mhm. Pamięta pan swoich współpracowników z tamtych czasów?
Pamiętam pana Mielnika, pana Bernackiego. No, pan Mielnik szczególnie tutaj dużo miał i pomysłów, i zaangażowania. On między innymi zajął się wysypiskiem śmieci, których w Witoszowie się kończyło, a nie mieliśmy gdzie wysypywać. Trzeba było wozić śmieci do Żarowa. Natomiast my szukaliśmy, w lokalizacji Świdnicy nie ma. Musieliśmy z gminą świdnicką rozmawiać i to jego było zadanie i on się spisał na medal z tego tematu. Znalazł Sławice, yy, doprowadził do porozumienia. Także no, dzisiaj mamy wysypisko.
I dzisiaj mamy wysypisko. Mhm.
Yy, inną sprawą taką bardzo newralgiczną była oczyszczalnia ścieków. Akurat w tym okresie skończyła się budowa części mechanicznej, a wiadomo, te reformy Balcerowicza spowodowały, że trochę przemysł nam upadał.
Mhm.
Nie było rynków zbytu wschodnich, no bo to odeszło, także i śwub zaczął padać, i wagony zaczęły padać. W związku z tym coraz trudniej było finansowanie. Praktycznie udziałowcy spółki wodno-ściekowej byli zdecydowani przerwać tą inwestycję i nie kontynuować części biologicznej, ewentualnie w odległym czasie. No, wydaje mi się, że to mój upór doprowadził do tego, że rozpoczęliśmy tą drugą część, najważniejszą w sumie yy, część budowy.
No udało się, skończyli. Szkoda tylko, że akurat jak było otwarcie, to nikt mnie nie zaprosił.
To przykre.
<laughs> Jakoś zapomniała o mnie.
Mhm. A proszę powiedzieć, z tego co wiem, to był też pan za odbudową wieży ratuszowej.
Tak.
Zresztą chyba w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku wmurowano puszkę w, w, tam w, w tych murach.
Mhm.
Dzisiaj doczekaliśmy się odbudowy. Cieszy się pan?
Tak, bardzo. To było moje marzenie. Ja mieszkałem na ulicy obecnie Długiej i byłem prawie, prawie świadkiem zawalenia się tej wieży.
Mhm.
To znaczy, gdy wybiegłem z domu, to tylko już kurz osiadał.
Mhm. Usiądziemy sobie może jeszcze.
Natomiast, dobrze. Natomiast, no nie udawało się. Myśmy zrobili koncepcję odbudowy tej wieży z takim y, piętrem widokowym, z windami, dosyć, dosyć taka dla niektórych kontrowersyjna ta była koncepcja, bo windy miały być na zewnątrz tej wieży. Także zaczęliśmy szukać już środków, nawet rozmawiałem z naszym partnerskim miastem Biberach i oni się zobowiązywali wtedy do dofinansowania jakiejś tam części.
Mhm. Bo dlaczego się nie udało?
Brak środków. Wtedy nie było środków z Unii, nie było można pozyskać innych. Wszystko trzeba było z naszych pieniędzy. A niestety Rada Miejska ówczesna nie była taka polityczna. Nie było podziałów politycznych, ale były podziały, powiedziałbym, branżowe.
Mhm.
Nauczyciele, lekarze, sport.
Mhm.
I każdy ciągnął na swoją stronę.
Swoją stronę.
I wieża zawsze była odsuwana niestety.
Na szczęście dzisiaj się doczekaliśmy.
No dzisiaj doczekaliśmy i to jest...
Ku uciesze wielu mieszkańców chyba.
Tak, ja uważam, że to jest symbol Świdnicy. Zresztą kiedyś we wrocławskiej telewizji powiedziałem, że Świdnica to jest w ogóle perła Dolnego Śląska. I dalej tak uważam. Stąd zaczęliśmy odbudowę praktycznie nawierzchni w rynku szczególnie, czyli przywrócenie, zerwanie tego asfaltu w kostkę, kładzenie. Rozpoczęliśmy wtedy wymianę oświetlenia na to kinkietowe, stylizowane na lampach tych gazowych. Zaczęliśmy też elewację. Pierwsze cztery elewacje w Świdnicy w tym rynku były zrobione. Zresztą mało za to nie zapłaciłem głowy, jak to się mówi, bo, bo byłem odwoływany za to między innymi.
Dlaczego?
Uważano, że, że to nie czas, są ważniejsze sprawy. Zresztą tu można by tylko jeszcze dodać, że chyba pobiłem rekord Polski, jeśli chodzi o ilość odwołań.
Ile razy?
<laughs> Dziewięć razy byłem próbowany odwołać, czyli praktycznie co, co kwartał.
Mhm.
Raz, raz się prawie udało, ale były błędy formalne i musiałem odwołać to wszystko.
Jakie były powody?
To były głównie właśnie nie dostosowania się do oczekiwań Rady.
Mhm.
Prezydent miał swoją koncepcję, radni mieli swoją. I to były te przepychanki. Jeżeli ja przeforsowałem coś swojego, to zaraz było wniosek o odwołanie. No niestety takie były czasy.
Znaczy łatwo nie było.
To były trudne czasy, naprawdę trudne, bo mówię, tak jak mówiłem, po tej euforii na początku szybko się obudziliśmy, jak to się mówi, z ręką w nocniku, kiedy nie było żadnych dokumentacji, rozgrzebane inwestycje, które trzeba było wyhamować, pozrywać umowy lub przenegocjować na nowe warunki umowy. Praktycznie te pierwsze lata to było, nie było inwestycji jako takich, większych na miarę na przykład placu Małgorzaty, ale trzeba było czasu na, na, na tę dokumentację.
Podoba się pana, panu dzisiejsza koncepcja Świdnicy?
Podoba mi się. Są niektóre rzeczy, które akurat ja inaczej widział, ale ogólnie mi się to podoba.
Mhm. Gdyby miałby pan wymienić jedną rzecz, jeden sukces jako prezydenta Świdnicy, swój własny, co to by było?
To wydaje mi się, że zagospodarowanie mienia Posowieckiego. To był sukces, uważam, że bardzo duży, ze względu na to, że widziałem w Strzegomiu, widziałem w Legnicy budynki. Po roku praktycznie zostawały mury.
Mhm.
Wszystko albo złomiarze, albo szabrownicy wyciągnęli dokładnie, nawet rury z, z tych, ze ścian wyrywali i, i przewody elektryczne. To samo by nas czekało.
No, u nas dzisiaj są piękne budynki. Prawda?
Proszę?
U nas dzisiaj są piękne budynki.
Tak. No, piękne to one może nie są, <laughs> ale, ale można mieszkać i jednak dużo mieszkań przybyło w ten sposób.
No, <laughs> co niektóre. Dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję ślicznie.